W ramach akcji Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji sfinansuje zakup szesnastu samochodów ratowniczo-gaśniczych dla jednostek ochotniczych straży pożarnych. Warunkiem zdobycia nowoczesnego samochodu pożarniczego jest wykazanie się obywatelską postawą. Pojazdy ufundowane przez M S W I A trafią do jednostek w gminach do dwudziestu tysięcy mieszkańców, po jednym na województwo. Wartość jednego samochodu to niemal osiemset tysięcy złotych. Samochody otrzyma gmina, w której odnotowana zostanie najwyższa frekwencja w wyborach prezydenckich. Pojazdy przekaże Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej po uzgodnieniu z danym wójtem lub burmistrzem. Do walki o głosy przyłącza się powiat kutnowski. Rozstrzygnięcie bitwy już wkrótce. O S P są nieocenionym i niezbędnym uzupełnieniem jednostek Państwowej Straży Pożarnej. Mimo dobrego doposażenia technicznego tych jednostek, nadal na terenie województwa łódzkiego występują miejsca, w których brak sprzętu uniemożliwia strażakom ochotnikom sprawne funkcjonowanie. Niestety powiat kutnowski jest takim niedoposażonym miejscem.
No, najbardziej mogą skorzystać w tym programie te osoby, które, że tak powiem, które gminy naj, najwięcej zagłosują, oddadzą najwięcej głosów. Są to e, przeznaczone wozy dla ochotniczych straży pożarnych. E, jest to bardzo dobra akcja. E, podnosi bezpieczeństwo na terenie oczywiście danej gminy, gdzie ten wóz będzie, a przede wszystkim e, w ramach demokracji pójdziemy do wyborów, więcej nas będzie na wyborach.
Czy są na terenie województwa łódzkiego takie białe plamy, które najbardziej technicznie potrzebują wsparcia, takie jednostki, które najbardziej potrzebują?
Znajdują się na terenie naszego województwa takie, takie miejsca, są to powiaty kutnowskie, także myślę, że no jest, jest o co walczyć. O S P potrzebują dosprzętowienia z uwagi na to, że mamy coraz więcej do czynienia z aurą taką, jaką mamy. Jak Państwo widzicie, w tym momencie w województwie łódzkim jest około tysiąca dwustu zdarzeń związanych przez te kilka dni z podtopieniami, powodziami i różnego rodzaju, e, prawda, konarami drzew. W związku z powyższym ten sprzęt jest niezbędny dla e, ochotników.
A jak duże wsparcie O S P stanowi dla e, Państwowej e, Straży Pożarnej?
Ogromne. To są dwa płuca, ja mówię. Bez tego nie istniejemy. Jedno, prawe i lewe płuco. Musimy razem współpracować, nosimy te same mundury yy, i gasimy te same pożary.
Jak pan komendant tak krótko zachęci do wzięcia udziału w akcji i głosowania w wyborach?
Szanowni Państwo, przede wszystkim pójdźmy na wybory. A efekt końcowy będzie pewnie wóz strażacki.
Strażacy ochotnicy z powiatu kutnowskiego każdego dnia ratują życie, zdrowie i mienie. Mobilizacja frekwencyjna w wyborach może poprzez spełnienie obowiązku obywatelskiego przyczynić się do doposażenia w nowoczesny wóz strażacki jednego z powiatowych O S P. Zachęcamy do oddania głosu w niedzielnych wyborach.